Artur Baranowski kilka miesięcy temu uzyskał w kraju znaczną popularność po występie w teleturnieju jeden z dziesięciu, gdzie uzyskał rekordowy wynik, odpowiadając poprawnie na wszystkie pytania. W środę trzeciego kwietnia mężczyzna znów wziął udział w teleturnieju T V P, tym razem padło na Vabanquę. Jak poszło wybitnie uzdolnionemu uczestnikowi. Artur Baranowski zyskał dużą popularność dzięki udziałowi w jednym z listopadowych odcinków teleturnieju T V P jeden z dziesięciu. Mężczyźnie wówczas udało się osiągnąć fantastyczny wynik, ustanawiając rekord programu, którego nikt nie może już przebić. Skromny ekonomista ze Śliwnik odpowiedział poprawnie na wszystkie pytania i zdobył aż osiemset trzy punkty. Okazuje się, że nie ma rzeczy niemożliwych. We wczorajszym, dziewiętnastym odcinku sto czterdzieści. Pan Artur zdobył tyle punktów, że więcej się nie da, osiemset trzy. Wielki podziw i olbrzymie gratulacje. Pisano wówczas na profilu teleturnieju w mediach społecznościowych. Przygoda Artura Baranowskiego w jeden z dziesięciu miała jednak nieoczekiwane zakończenie. Uczestnik nie pojawił się w odcinku finałowym, ponieważ jak donosiły media, jego samochód uległ awarii. Artur Baranowski trzeciego kwietnia ponownie zawitał na antenę Telewizji Polskiej. Tym razem mężczyzna wziął udział w teleturnieju Vabanque prowadzonym od niedawna przez Radosława Kotarskiego. Jego udział zapowiadany był przez T V P już od pewnego czasu. Dlatego z całą pewnością przyciągnął przed odbiorniki wielu widzów. Zobacz, Aleksander Sikora zwolniony z T V P. Na jaw wyszły kulisy w wydaniu programu z trzeciego kwietnia zmierzyli się ze sobą Maciej Sarna, radca prawny z Wrocławia, Marek Dobrzański, chemik ze Skawiny, który wczoraj wygrał pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych, a także dobrze znany widzom T V P Artur Baranowski, ekonomista ze Śliwnik, debiutant. W krótkiej rozmowie z prowadzącym Radosławem Kotarskim Artur Baranowski zdradził, że jego rekord w ułożeniu kostki Rubika to zaledwie piętnaście sekund. Artur Baranowski nie miał łatwej przyprawy w siedemset czterdzieści siedem odcinku programu Vabanque. Rywale od samego początku nie dawali za wygraną. Rozgrywka była bardzo emocjonująca i wyrównana. Być może ku zaskoczeniu wielu widzów. Znaczną przewagę w programie uzyskał pan Marek ze Skawiny, który przez długi czas prowadził. Zobacz, o dwadzieścia jeden przecinek dziesięć miliony Polaków przełączą na T V P jeden. Tego hitu nie można przegapić rzutem na taśmę. Artur Baranowski, odpowiadając na ostatnie pytanie w rundzie drugiej, wskoczył na pozycję wicelidera i uzyskał przed rundą finałową pięć tysięcy punktów. W finale tematem była ryba bielone. Pan Artur zadał pytanie za trzy tysiące punktów, która ryba ma czarne ości. Nie chodziło jednak o ten kolor. Żaden z uczestników nie wytypował poprawnie, w związku z czym cały program wygrał pan Marek z wynikiem pięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć. Artur Baranowski ostatecznie był drugi z wynikiem tysiąc.